To się nie włącza. O, dobra. Dobra, jest, jest.
Siema widzowie, dziś nagrywam pierwszy odcinek na kanale Debile. Oczywiście u mnie z działki jest ze mną Robert, za chwilę do nas dołączy Jaś. Yy, I będziemy robić dzikie herbaty z ogródkowych przedmiotów.
Mhm. Swojskie herbaty będziemy robić, ludzie.
Zobaczymy, czy będą nam smakować. Zrobiliśmy herbatę z paprotki. No i nie wiadomo, jak smakowała, bo przesłodziliśmy ją. Powtórzymy może w odcinku.
Tak, powtórzymy. To to są tutaj składniki.
E, to są składniki.
Tutaj, tu nasza cegła jest.
Jeszcze doniesiemy, bo to wszystko włożymy.
Tu, tutaj, tu jest nasze mieszadełko.
E, mamy jeszcze
Tu są nasze y, kubki, nożyk, łyżka, taśma, y, słoik z cukrem.
i szlauf.
<laughs> I jeszcze, jeszcze to. To będzie herbata porzeczkowa. Też z kilka, też z kilkoma jeżynami.
Mamy więcej tego.
O, no dużo.
Teraz tak, piszcie w komentarzach, jaka herbata ma być następna.
Mamy czajnik.
Przyniosłem krzesła jeszcze.
Jeszcze krzesło przyniósł. Tu są porzeczki.
Pierwsze co robimy, to musimy podnieść te pożyczki. Dobra.
Progres z zgnietaniem porzeczek. Są już zgniecione.
Oczywiście umyliśmy ten kamień.
Na pewno go umyliśmy, wygląda jakby ktoś nim kogoś zabił.
<laughs> Dobra, to, to jest efekt końcowy porzeczek.
No nie wiem. Tak, efekt końcowy.
Teraz łyżeczką.
Teraz trzeba je wsta- trzeba, teraz trzeba je tam wsypać. Do tego kubka.
Dobra, są. Dobra, co teraz? Może jeszcze jakąś kawałek paprotki.
Ta może jakiś kawałek paprotki.
Dobra, mamy troszeczkę paprotki bierzemy.
Kawałek. Ka kawałek, powiedział. <laughs> Kawałek.
Dobra.
<laughs> I to ugnieść tym zakrwawionym kamieniem. <laughs> Żebyś nic z miską nie zrobił.
Dobra, jest. Jest git. To ma być dla aromatu. Jest, jest. Dobra.
I teraz ciepłą wodą, gorącą wodą.
I teraz to wymieszać.
Dobra, i będzie trzeba to umyć wszystko. Daj, daj wcięcie.
Dobra, jeszcze przy okazji to mamy, to tutaj mamy przy okazji.
Ręce. Teraz od...
Kontynuujemy z herbatą.
Pierw trzeba dodać dwie, dwie, dwie łyżeczkę cukru.
Łyżeczkę. Łyżeczkę.
Proszę bardzo, tyle.
Łyżeczkę. Żeby nie było przesłodzenia jeszcze.
A tyle zostało z tej łyżeczki.
Bo to skrystalizowana y, cukier.
Dobra, jeszcze...
Jeszcze tyle. I teraz to...
No i wcięcia nic za bardzo nie robimy. Pokazujemy wam najważniejsze rzeczy. No dobra, i teraz czekamy aż nasz wywar. Na szybko, bo my to szybciej robiliśmy niż to z paprotką. <laughs> A później będzie trzeba to przefiltrować oczywiście, bo nie robimy tak, że...
No.
Dobra, jeszcze jedno. Nie dokończyłem zdanie, bo dał mi cięcie. Robert, bo jest operatorem kamery. Ja ręce muszę już ustawić. Wytnie się to. Ja muszę... Trzeba to przefiltrować. Sami zobaczycie za chwilę jak. Dobra, wpadłem na milion I Q pomysł, że teraz musimy wymieniać ten.
Milion I Q.
O. Dobra, i teraz odkładamy łyżeczkę. Pokażę wam.
Jak zrobić domowe sitko.
A jak nie macie sitka, proszę bardzo. Naklejacie taśmę z jednej strony. Naklejacie taśmę z drugiej strony. Dobra, jest. Trzeba sprawdzić, czy nie przecieka. Nie, no. Trochę nieszczelne.
A musi być szczelne.
No nie musi.
Aha. Ale musi działać.
Dobra, i teraz małe dziureczki. To nie było małe.
<laughs> To nie było małe, tak, to nie było małe.
Dobra, ale nic się nie stało.
Ale nic się stało i tak zadziała.
Dobra, po to nam był drugi kubek. Żeby teraz
I teraz będzie przeciekać.
można zostawić na dwie godziny.
<laughs> Nie no, co ty, no dwie godziny. Tu widać, jak się przelewa.
Dobra. No jest herbata, jest. Bez fusów.
Jest. Więcej, żeby, żeby cała <laughs> herbata się przelała. <laughs> To bardziej wygląda jak taki sok. Dobra.
Dobra, teraz robimy z drugiej strony.
Właśnie.
Bo tam się poprzykleiły nam.
Bo tam się zrobiła wielka dziura. Chyba, chyba już jest. Czy jeszcze tam coś zostało? Aha. Dobra.
Dobra, jakieś... Ale to można już łyżeczką wyłowić.
Te rzeczy można już łyżeczką wyłowić. No właśnie.
Ale nie muszą być. To są owoce, więc...
No widać nawet, że są tam w środku owoce.
No trochę fusów jest. Kto pierwszy próbuje? Kamień, papier, nożyce robimy.
Ja. No dobra.
Kto przegra? Kamień, papier, nożyce. Próbujesz?
Dobra. Próbujemy.
Próbujesz. Tutaj pyszny.
Czekaj.
<laughs> Odlałeś.
<laughs> Prawie... Nie no. Dobra, próbujemy. Mmm, chrupkie, dobra. Spróbuj.
Baterii ci mało zostało, nie. Dobra, teraz ja.
<laughs> No wiem, baterii mi mało zostało, ale i tak.
Kwaśne.
Ale dobre, nie?
Mmm, ale dobre. Cukru można by było dodać. I by było lepsze.
Ale jest to herbata.
No.
Jest to herbata.
Dobra, teraz...
Udało się, wyszło.
Te...
Ten tutorial z sukcesem.
No.
Jeżeli chcecie więcej takich e, filmów, to dajcie lajka i, i suba.
Pamiętajcie, łapkę i suba. I posłuchajcie, w komentarzach pamiętajcie, żeby napisać, z czego zrobić, to postaramy się znaleźć.
<laughs> Postaramy, post-, postaramy coś zrobić w następnym odcinku.
No. No. Do zobaczenia.
Na razie.